Ciekawostka z dawnych czasów. Mamy tutaj komputer z procesorem procesorem Pentium e, albo Pentium dwa, prawdopodobnie albo Pentium trzy, ale raczej Pentium dwa, patrząc po rodzaju zastosowanej pamięci. No i co taki komputerek potrafi? Mamy tutaj obraz. Możemy sobie go powiększyć w tym momencie i można zobaczyć, jak szybki jest to układ, jak szybko jest w stanie nam pokazywać. Poza tym, że pojawia się migotanie ze względu na to, że monitory są C R T, ale widać, że praktycznie bez żadnych opóźnień jesteśmy w stanie ten powiększony obraz tutaj pokazać.